Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Zespołu Pieśni i Tańca Ziemi Cieszyńskiej imienia Janiny Marcinkowej. Drodzy Państwo, nasz zespół powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. W czerwcu bieżącego roku przygotowywaliśmy się do obchodów jubileuszu. Obchody miały odbyć się w Cieszyńskim Teatrze. Na scenie teatru miało pojawić się dwieście trzydzieści wykonawców, młodych artystów, seniorów, chór. Niestety sytuacja, która zaistniała, epidemiologiczna, nie pozwoliła nam na zrealizowanie koncertów, jednak nie marnujemy czasu i staramy się pojawić ze swoją działalnością w internecie. Tak też jest z Międzynarodowym Studenckim Festiwalem Folklorystycznym, którego tegoroczna edycja została przeniesiona do internetu i my podczas tego festiwalu również się zaprezentujemy. Przedstawimy Państwu suitę tańców cieszyńskich, ponieważ wychodzimy z założenia, że naszym obowiązkiem jest propagowanie kultury Śląska Cieszyńskiego w głównej mierze. Oczywiście zespół posiada dwanaście różnych suit tanecznych z całego naszego kraju, jednak rodzimy nasz folklor jest dla nas najważniejszy. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie.